Dzień dobry, Marlena Siok. Oglądacie Państwo program Mazowsze, Wiadomości z regionu. Sprawdźmy, co w tym wydaniu.
Zero złotych dla mieszkańców Mazowsza ze wsparcia rządowego. Dodatkowe trzynaście milionów złotych z Unii Europejskiej na sprzęt dla stacji pogotowia ratunkowego. W trosce o rodziny adopcyjne i zastępcze. Flaga Mazowsza dostępna dla wszystkich.
To skandal i polityczna zemsta na mieszkańcach naszego regionu. Tak marszałek Adam Struzik komentuje podział środków w ramach nowej puli Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Po raz kolejny samorząd województwa nie otrzymał rządowego wsparcia.
Budowa S O R u w Radomiu zero złotych. Budowa ośrodka radioterapii w Płocku zero złotych. Modernizacja szpitala w Rudce zero złotych. Tak wygląda wsparcie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Funduszu, który miał być przeznaczony na przeciwdziałanie i walkę z COVID dziewiętnaście. Na pomoc rządu nie mogą też liczyć projekty złożone przez największe mazowieckie miasta: Warszawę, Radom, Płock, Ostrołękę, Siedlce czy Ciechanów.
Takiego państwa nie chcemy. To jest kolejny dowód na to, że panuje woluntaryzm, że nie ma mowy o samorządności pełnej, o solidarności między poszczególnymi wspólnotami, nie ma pomocniczości, jest tylko wzgląd polityczny. Głęboko jesteśmy tym oburzeni i protestujemy.
Zdaniem Radosława Witkowskiego, prezydenta Radomia, decyzja ta lekceważy potrzeby zdrowotne mieszkańców ziemi radomskiej, regionu radomskiego i miasta Radomia.
Nasze dwa radomskie szpitalne oddziały ratunkowe przed kowidem udzielały porad stu pięćdziesięciu tysiącom pacjentów. To pokazuje skalę, z jaką nasze szpitalne oddziały ratunkowe się mierzą. Jest mi niezmiernie przykro i uważam, że ta decyzja jest bardzo krzywdząca dla naszego miasta i dla mieszkańców, bo dziś, gdybyśmy otrzymali dwadzieścia siedem milionów złotych na Radomski Szpital Specjalistyczny i te pieniądze, o które wnioskował pan marszałek, to w perspektywie dwóch lat mielibyśmy dwa nowoczesne szpitalne oddziały ratunkowe, które na pewno poprawiłyby jakość bezpieczeństwa zdrowotnego Radomia.
Sytuacja jest tym bardziej niezrozumiała, że Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych oficjalnie miał być przeznaczony na przeciwdziałanie i walkę z COVID dziewiętnaście.
Nie sposób też oprzeć się wrażeniu, że słowa pana ministra świadczą o tym, że przewidywania co do kwestii sytuacji pandemicznych będą nam towarzyszyć w przyszłości i mogą no, zaskakiwać nas w każdej chwili. Więc dobrze by było się na to przygotować. Dlatego w tym duchu Byliśmy przekonani obaj, że akurat inwestycje, które dotyczą kwestii zdrowotnych, będą priorytetem, tym bardziej, że Rządowy Fundusz Inicjatyw Lokalnych jest dedykowany na walkę z kowidem, przeciwdziałania skutkom kowida.
Andrzej Nowakowski, prezydent Płocka, które wnioskowało o wsparcie na trzy projekty i po raz drugi nie otrzymało pomocy, decyzję również komentuje w sposób jednoznaczny.
To jest tak naprawdę bardzo przykre z perspektywy mieszkańców Płocka, bo oni w żaden sposób nie zasłużyli sobie na takie traktowanie. Myśmy złożyli trzy wnioski na trzy bardzo ważne projekty, które chcieliśmy realizować. To jest budowa ulicy Granicznej, budowa mostu nad Rosicą i budowa systemu retencyjnego w ulicy Spółdzielczej. Właściwie każdy z tych projektów chcemy realizować, natomiast brakuje środków. Niestety tych środków nie otrzymaliśmy.
Mazowsze złożyło projekty do Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych już po raz drugi. Łączna wartość projektów to dwieście trzydzieści milionów złotych. Również w poprzednich naborach zostało pominięte. Które samorządy województw otrzymały zatem wsparcie? W ramach trzeciego naboru na szesnaście regionów wsparcie otrzymało dwanaście województw. Na pomoc rządu mogły liczyć wszystkie samorządy, w których samodzielnie lub w koalicji rządzi Prawo i Sprawiedliwość i tylko cztery, w których PiS nie rządzi.
Decyzja premiera rządu polskiego, pana Mateusza Morawieckiego, jest skandaliczną decyzją i skandaliczną, bulwersującą.
Tego samego dnia, kiedy ogłoszono listy z dofinansowaniem w ramach trzeciej tury Rządowego Funduszu, samorząd województwa otrzymał odpowiedź kancelarii premiera na swoją skargę dotyczącą niejasnych kryteriów w poprzednim naborze. Samorząd zarzucał upolityczniony wybór, ale też naruszenie prawa i ustawy o finansach publicznych oraz wydatkowanie środków wbrew celowi, na jaki zostały przeznaczone, czyli przeciwdziałanie skutkom pandemii. Samorząd województwa skierował skargę w tej sprawie do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Obecnie władze województwa czekają na termin rozprawy sądowej. Niemniej jednak, jak zauważa marszałek Adam Struzik, stanowisko Kancelarii Prezesa Rady Ministrów stanowi odejście od idei działania organów publicznych w granicach i na podstawie prawa.
Niestety pandemia nie ustępuje. W mazowieckich szpitalach zajętych jest praktycznie sto procent łóżek covidowych. Szczególnie obciążone są zespoły ratownictwa medycznego, które tak naprawdę jako pierwsze mają kontakt z pacjentem, często wymagającym podjęcia pilnych działań ratujących zdrowie i życie. Dlatego samorząd województwa mazowieckiego podjął decyzję o przyznaniu kolejnych środków na wsparcie ratowników.
Dodatkowe trzynaście milionów złotych z Unii Europejskiej przeznaczone zostanie na wsparcie stacji pogotowia ratunkowego i transportu sanitarnego w związku z epidemią COVID dziewiętnaście. Środki przeznaczone zostaną na zakup sprzętu potrzebnego do ratowania zdrowia i życia mieszkańców, a także na sfinansowanie wynagrodzeń personelu.
W związku z kolejnymi falami epidemii COVID dziewiętnaście samorząd województwa mazowieckiego, zarząd województwa bardzo konsekwentnie
Korzystając ze środków Unii Europejskiej, wspiera zarówno naszych siedemdziesiąt szpitali, szpitali na terenie województwa mazowieckiego, ale też wspiera pięć stacji pogotowia ratunkowego poprzez kolejną transzę finansową. Te pieniądze w wysokości trzynastu milionów złotych, co powoduje, że cały projekt już będzie miał wartość ponad czterdzieści sześć milionów.
Dzięki unijnemu wsparciu możliwy będzie zakup potrzebnego sprzętu: respiratorów, defibrylatorów, urządzeń do masażu serca czy wideolaryngoskopów. Stacje pogotowia doposażone zostaną również w koncentratory tlenu, tak ważne w przypadku pacjentów z trudnościami oddechowymi. Dofinansowanie pozwoli także na zakup zamgławiaczy potrzebnych do prowadzenia dezynfekcji. Ponadto dodatkowe środki przeznaczone zostaną na wynagrodzenia za pracę w szczególnych warunkach i godzinach nadliczbowych dla zespołów ratownictwa medycznego, a także sfinansowanie personelu pozwalającego na zapewnienie bieżącej pracy stacji. W ramach projektu możliwe będzie także przeszkolenie tysiąca trzynastu pracowników w zakresie korzystania ze środków ochrony i ich utylizacji.
Dostęp do specjalistycznego poradnictwa rodzinnego oraz wzmocnienie terapeutyczne dzieci i dorosłych w rodzinach adopcyjnych i zastępczych to główne inicjatywy, które organizacje pozarządowe mogą zrealizować dzięki przyznanym dotacjom z budżetu Mazowsza. Zgłaszać się można do trzynastego kwietnia.
Według danych Urzędu Statystycznego w Warszawie w województwie mazowieckim w końcu dwa tysiące dziewiętnastego roku opiekę nad dziećmi sprawowało cztery tysiące czterdzieści siedem rodzin zastępczych i pięćdziesiąt dziewięć rodzinnych domów dziecka, w których przebywało pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwa dzieci. W systemie wsparcia rodzin i pieczy zastępczej znajdują się też placówki wsparcia dziennego, których zajęcia są nieodpłatne i dobrowolne. Nieoceniona więc jest każda pomoc, która pozwoli rodzicom adopcyjnym i osobom działającym w pieczy zastępczej zwiększyć ich kompetencje. Właśnie w tym celu Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej ogłosiło konkurs ofert dla organizacji pozarządowych prowadzących działalność w obszarze wspierania rodzin. Dzięki kwocie dziewięciuset tysięcy złotych organizacje będą mogły podjąć się realizacji różnych inicjatyw.
Chcemy wspierać rodziny adopcyjne i zastępcze. Często jest tak, że dzieci umieszczane są w pieczy zastępczej właśnie w takich trudnych sytuacjach. Są to uzależnienia rodziców, bezradność w sprawach opiekuńczo-wychowawczych, półsieroctwo. Wychowanie dziecka z takich rodzin jest często trudne. Cieszymy się, że możemy w ten sposób wspierać te rodziny, które chcą wychować dzieci adopcyjne. Chcemy wspierać te rodziny, które mogą mieć kłopoty.
Takie wsparcie zaplanowane jest na trzy lata. Ma być organizowane w formie poradni lub mobilnego punktu konsultacyjnego.
Organizacje w ramach tego konkursu będą mogły podejmować realizację różnych inicjatyw związanych z Działaniami, działaniami na rzecz i wsparciem rodzin adopcyjnych i rodzin zastępczych poprzez dostęp do specjalistycznego poradnictwa rodzinnego, zapewnienie diagnozy pedagogiczno-psychologicznej czy wzmocnienie terapeutyczne dzieci i dorosłych przez specjalistów, diagnostów i terapeutów.
Oferty można składać do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przez generator ofert konkursowych w serwisie witkac kropka p l. Wszelkie dodatkowe informacje na temat wymagań konkursowych znajdują się również na stronie Mazowieckiego Centrum Pomocy Społecznej.
Czy wiecie Państwo, jak wygląda flaga Mazowsza? Czy jest ona dla nas, mieszkańców Mazowsza, symbolem dumy? A co powiedzielibyście Państwo na powieszenie jej przed swoim domem czy w miejscu pracy? Teraz jest taka możliwość.
Flaga powinna być na każdym bloku. Ja mam nawet na parapecie sobie przymocowałem taki uchwyt specjalny. Tak jest w całej Europie.
Flaga powinna wisieć na każdym budynku.
Ja uważam, że to pokazuje, że jesteśmy dumni, że jesteśmy Mazowszanami, więc jak najbardziej.
Zawsze wywieszaliśmy biało-czerwone, a tutaj jednak będzie ten symbol, który na przykład dzieci nie kojarzą, więc mi się wydaje, że fajny pomysł.
A chodzi o flagę Mazowsza, której wizerunek mogą od teraz wykorzystywać wszyscy mieszkańcy regionu. Może ona zagościć przed domem, w miejscu pracy i nauki, czy zostać użyta w celach promocyjnych. Radni województwa podczas ostatniej sesji sejmiku podjęli decyzję dotyczącą wykorzystania regionalnej flagi.
Województwo mazowieckie posiada swoje znaki identyfikacyjne, to jest po pierwsze flaga województwa, po drugie herb województwa. Chcemy, żeby te dwa znaki identyfikacyjne, które też stanowią pewien powód do dumy, do chwały, bo nawiązują do wielkiej przeszłości Mazowsza, Księstwa Mazowieckiego. Chcielibyśmy, żeby one były powszechnie stosowane przez samorządy, przez obywateli, czyli żeby flaga Mazowsza była powszechnie stosowana, żebyśmy mieli takie poczucie identyfikacji i poczucie tożsamości regionalnej.
Dlatego, drodzy Mazowszanie, pokażmy, że Mazowsze jest dla nas ważne, wywieszając ją przed domem, w miejscu pracy czy nauki. Niech od teraz flaga ta towarzyszy nam na co dzień.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy, a wkrótce zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.